Nusia.
Zoro!
Masz tą wodę?
No,
A to jedno No po jednym.
No ty.
A po jednym, no to na dwie, na jedno.
Super.
Ej, widziałeś? Ja.
To to jest jeszcze ładniejsze niż tamto, co my rozdostali.
Co to jest?
Na pokazie my byli.
Ty, wodę mi dawaj, a nie.
No to już tak, ile? sześćdziesiąt?
Lekarz się pyta, jakie jabłko? Ja mówię, chyba takie od, od, co od Newtona, co mu spadło na głowę.
Adamowe jabłko. Jakie?
Ja normalnie.
Może o kolor mu chodzi. Nie wiem.
Pół pyska w krwi, ręce
Od Newtona, Newtonowi spadło jego.
Klaudia, za mleko?
Przestań.
Tam jest, wiesz?
Ale, ale...
To on nakręci ci taką płytkę i później sobie
Przyjedź jutro.
Nie chcę.
Na komputerze, no to mama, to mama będzie oglądać.
Nie.
No to my sobie będziemy oglądać albo babcia i dziadziuś, a tobie nie dam.
Ja ci puszczę. Ja ci puszczę, jak ty byłeś malutki.
O!
A, ja, w domu się nie puszcza.
Ja się nie
Ale ja to mam przecież pokazać.
Tu u dziadka jedynie.
A wiesz, jak Mateusz był malusieńki?
Kamilę chyba
Ej, Jasiek, jak przyjdziesz do nas kiedyś, to mi przypomnij, przypomnę ci, jak Mateusz był ile? Roku nie miał, bo zaczynał chodzić do Violetki na komunii. Nie, no to miał rok i trzy miesiące.
Otwórz mu ten palec.
Tak.
Nie, ty jemu, jemu.
No dobra, no.
Otwórz.
To, A co mam zrobić?
Jemu, jemu.
Ty!
No z Pepsi.
Co mam? Pepsi Cole mam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze.
A teraz z Pepsi.
A teraz no.
Dobra. No.
Otwórz.
Otwórz Pepsi. I sexy.
Ale żeby go łatwo było ugryźć. No i trochę sprytu, kombinacji i tak dalej.
No to rób jeszcze raz.
To jeszcze raz wujek pokaż mu tą sztuczkę.
Pokazać ci jeszcze raz?
Pokażę ci jeszcze raz.
Nie, bo jemu się jest kurczę by... Ej, Janek, pamiętasz? Ej, była wojna pod Tatańcem, bił się ten gówniarz ze...
Z kim?
Z restauracji.
Zygmunt. Zygmunt.
Nie. Tylko nie z tym.
Ja cię proszę.
Ale
Palec ugryzie?
powiedz mi, jakbyś chciał, to cię nauczę i to jest super historia. Super.
I w przedszkolu będziesz pokazywał.
Trochę boli, palec trochę boli.
No to który, no to któryś innym.
A nie, z innym nie, bo ty, ty, ja na, nauczony jestem z jednym.
Mamy jak
No to coś innego.
No, mamy? No, schodzi.
Schodzi, no.
Tak?
No.
No ile umiesz no?
Nie ma kuli, nie ma nic.
A ma siłę, no to mówię, to chodź, przyjadę, bo ty zejdziesz, no. Nie wiem.
Już.
I temu ci mówię, twoje dziecko nie
Ej.
No, ale ja, ale ja ci mówię.
Już wszystko?
No, już.
To powiedz kiedy ma.
Kamera, akcja!
O! Brawo, panie Janku.
Skąd ty to masz?
No.
Wiesz. Panie Janku, pan jest tam, ja jestem tu, tu są ręce, które leczą. Wypadł. I chciałem panu sztuczkę pokazać.
No on już jest w napięciu.
Czy się wujek nie
Boli, boli, bo to boli.
Ale nie, oprócz tym palcem.
Ale to jest to.
Nie!
O, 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 to już nie boli, już nie boli, nie. Mm. Mam, mam go tu, tu.
To jest dobrze.
Ja wiem,
Jest
Wypluj.
przecież ja wiem.
Mm.
Przecież
Życie jest dla niego duże.
Mm, nie, wyciągnę, wyciągnę go. Wyciągnę.
Proszę się nie
O, Jacek, Jacek.
Popatrzcie, wyciągnął.
Nie, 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 nie chcę tego widzieć!
No już nie ma, już nie ma.
O. O, wyciąg, a jest, jest, w ręce, już nie mam buzi, jest, wyciąg, wyciągłem. No.
Jest.
Gitara. Co pluj? Fu, nie ma, w buzi już nie ma. Ale, ale se go kitnę tu, a di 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 di, di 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 di. Ale, Janek, ale jak tam kamerzysta patrzy, to se mogę tam. O, ej.
Jezu.
A widzisz, taki kawałek palca, tak, taki kawałek.
No można przykleić jaś.
No można.
No można, Można, pod warunkiem.
Można.
Pod warunkiem.
Babcia, popluj, że Ej, po...
Że to robi wujek.
Ale Jasio, nie Jasio, pod warunkiem. Słuchaj, różne są przyczyny tego, że wujek może przykleić.
Patrz.
No patrz, a czemu...
O, przyklej, ale dobrze trzeba popluć.
A czemu może przykleić?
A przestań, że ty, ciotko jedna.
Ej, no, Patrz. No patrz.
Ale popluj.
No.
Nie, nie da się.
I przykleiłeś czemu?
A gdzie? Nie da się.
To do życia.
O, teraz się da. Teraz jest.